To jest Amy Winehouse podczas jej ostatniego koncertu. Jak to możliwe, że artystka, która sprzedała dwadzieścia milionów płyt i zdobyła pięć nagród Grammy, doprowadziła się do tak tragicznego stanu? O tym opowiemy w dzisiejszym odcinku. Amy Jade Winehouse urodziła się czternastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku w Southgate na północy Londynu. Jej ojciec Mitchell pracował jako taksówkarz, a matka Janice była farmaceutką. Amy miała również brata Alexa. Rodzina należała do żydowskiej klasy średniej, a muzyka wypełniała ich dom każdego dnia, ponieważ matka często śpiewała piosenki Franka Sinatry podczas codziennych obowiązków. Babcia Cynthia miała za sobą karierę wokalistki jazzowej i w młodości była partnerką Ronniego Scotta, znanego z prowadzenia legendarnego klubu jazzowego w centrum Londynu. To właśnie babcia była dla Amy najbliższą osobą w życiu, tworząc z nią silną więź, nawet silniejszą niż ta łącząca ją z rodzicami. Gdy Amy miała dziewięć lat, jej rodzice zdecydowali się na rozwód po tym, jak matka odkryła, że ojciec ją zdradza z koleżanką z pracy. Rozwód przebiegł bez głośnych awantur, jednak Amy bardzo odczuła brak ojca w domu. To właśnie babcia zapisała ją wtedy do szkoły teatralnej Suzy Earnshaw, gdzie przez trzy lata uczyła się aktorstwa. Później przeniosła się do prestiżowej szkoły Sylvia Young, jednak nie potrafiła dostosować się do surowej dyscypliny panującej w tej placówce. Interesowała się wyłącznie muzyką, a gdy pojawiła się na zajęciach z kolczykiem w nosie, dyrekcja natychmiast ją wyrzuciła. Miała wtedy zaledwie piętnaście lat, ale zdobyła doświadczenie, które dodało jej pewności siebie podczas występów na scenie. Już w wieku dziesięciu lat Amy założyła zespół rapowy Sweet and Sour, choć później przyznała, że wstydzi się tego projektu. Na swoje trzynaste urodziny dostała pierwszą gitarę, a brat Alex nauczył ją podstawowych chwytów. Amy zaczęła komponować własne utwory w swoim pokoju, pisząc teksty o swoich osobistych doświadczeniach. Melodie były proste, ale wpadały w ucho każdemu, kto ich słuchał uważnie. W wieku szesnastu lat poznała Tylera Jamesa, który został jej chłopakiem oraz pierwszym sprzymierzeńcem w branży muzycznej.
To on nagrał demo Amy i przekazał je menedżerowi Nickowi Godwinowi. Ten po przesłuchaniu nagrania od razu zadzwonił i zażądał osobistego spotkania. Przesłuchanie odbyło się w niewielkim studiu w dzielnicy Camden i Godwin od pierwszych sekund wiedział, że ma do czynienia z wyjątkową postacią. Nie chodziło tylko o głos Amy, ale o połączenie starej szkoły jazzu z nowoczesnym podejściem hip-hopowym. Amy doskonale znała twórczość klasyków, ale mówiła jak dziewczyna z ulicy i nie ukrywała swoich tatuaży na rękach. Często przeklinała i nie zamierzała udawać kogoś, kim nie była, co było zarówno atutem, jak i ryzykiem wizerunkowym dla każdej wytwórni. Godwin zauważył siłę i unikalny styl Amy oraz jej charyzmę na scenie, co stworzyło mieszankę wybuchową. Podjął decyzję o podpisaniu kontraktu i zorganizował lot do Miami, gdzie czekał producent Salaam Remi. Remi, znany ze współpracy z The Fugees, był zaskoczony profesjonalizmem dziewczyny mającej zaledwie dziewiętnaście lat, która nagrywała wokale za pierwszym podejściem. Amy nigdy nie fałszowała i trzymała rytm tak perfekcyjnie, że producent nie musiał robić żadnych powtórek. To był początek kariery, która wyniosła ją na szczyt, choć nikt nie przewidział, jak wysoką cenę zapłaci za swój sukces. Jej debiutancki album Frank ukazał się w dwa tysiące trzecim roku. Nazwa płyty była bezpośrednim odniesieniem do Franka Sinatry. Album zawierał dziesięć utworów, z czego Amy samodzielnie lub we współpracy napisała osiem, co świadczyło o jej ogromnym wkładzie w proces twórczy. Pierwszym hitem był singiel Stronger Than Me, za który artystka otrzymała prestiżową nagrodę Ivor Novello w dwa tysiące czwartym roku. Drugim popularnym utworem był In My Bed, który pokazywał jej zdolność do pisania o skomplikowanych relacjach. Album Frank zdobył status platynowej płyty w Wielkiej Brytanii i przyniósł Amy pierwsze duże pieniądze. Za zarobione środki kupiła mieszkanie w dzielnicy Camden, miejscu pełnym artystów, ale też dealerów i nocnego życia, które zdawało się nie mieć końca. To było idealne miejsce dla kogoś, kto chciał uciec spod kontroli rodziców i zanurzyć się w muzycznym świecie Londynu.
Właśnie w Camden Amy poznała Blake'a Fieldera Civila. Blake miał dwadzieścia dwa lata i pracował jako asystent na planach telewizyjnych, nie będąc nikim ważnym w branży. Miał jednak cechy, które od pierwszego spotkania przyciągały Amy w sposób magnetyczny. Był nieprzewidywalny i niebezpieczny, co stanowiło całkowite przeciwieństwo jej ówczesnego chłopaka Tylera Jamesa. Amy zdecydowała się zakończyć związek z Tylerem i natychmiast wprowadziła Blake'a do swojego nowego mieszkania. Ich relacja od początku opierała się na nieustannych imprezach. To właśnie Blake wprowadził Amy w świat twardych narkotyków, takich jak kokaina, crack i heroina, a alkohol stał się stałym elementem ich codzienności. Amy wielokrotnie twierdziła w wywiadach, że potrzebuje problemów, by czuć swoją kreatywną siłę i pisać nowe utwory. Uważała, że bez chaosu w życiu osobistym nie potrafi tworzyć nic wartościowego, co było próbą usprawiedliwienia narastającego nałogu. Szybko pojawiły się u niej poważne zaburzenia odżywiania. Bulimia połączyła się z anoreksją w wyniszczający sposób. W ciągu roku schudła o sześć rozmiarów, a jej twarz stała się zapadnięta i blada. Menedżer Nick Godwin dostrzegł te zmiany i próbował interweniować u rodziców Amy, ale ona reagowała agresją na każdą próbę pomocy. Twierdziła, że ma wszystko pod kontrolą i że Blake jest najlepszą rzeczą, jaka ją spotkała. Publiczne kłótnie pary stały się stałym elementem krajobrazu Camden i pożywką dla paparazzich, którzy śledzili ich każdy ruch na ulicach dzielnicy. W dwa tysiące szóstym roku Amy powróciła do studia nagraniowego, gdzie pracowała nad materiałem na drugi album. Jednak Blake odszedł do innej kobiety, co pchnęło Amy w głęboką depresję. Zamknęła się w domu i odmówiła wychodzenia. Producent Mark Ronson nadał nowym piosenkom nowoczesne brzmienie, nawiązujące jednocześnie do soulu lat sześćdziesiątych. Każdy utwór na albumie był autobiograficzny i dotyczył bólu po rozstaniu z Blake'em, który zostawił ją dla innej. Album Back to Black ukazał się w październiku dwa tysiące szóstego roku i natychmiast stał się światowym fenomenem sprzedażowym.
Płyta rozeszła się w dwudziestu milionach egzemplarzy na całym świecie, czyniąc Amy jedną z najważniejszych artystek swojego pokolenia. W dwa tysiące ósmym roku zdobyła pięć nagród Grammy, w tym za album roku, co było bezprecedensowym osiągnięciem dla brytyjskiej artystki. Najpierw wielkim hitem okazał się utwór Rehab, w którym Amy opisywała stanowczą odmowę pójścia na odwyk. Blake, widząc sukces Amy i jej zarobki, postanowił wrócić do niej. Amy przyjęła go bez wahania, jakby nigdy jej nie skrzywdził. W maju dwa tysiące siódmego roku wzięli ślub w Miami, co było ryzykowną decyzją dla jej zdrowia i kariery. Ich związek był toksyczny od samego początku, a formalny status małżeński tylko pogłębił wzajemną destrukcję. We wrześniu dwa tysiące ósmego roku Blake został aresztowany za napaść na właściciela baru i próbę przekupstwa świadka. Sąd skazał go na dwadzieścia siedem miesięcy więzienia, a Amy została sama ze swoimi nałogami. To jednak nie był koniec jej problemów. W listopadzie dwa tysiące ósmego roku zmarła jej babcia Cynthia, co było dla Amy ciosem ostatecznym. Cynthia była jedyną osobą, której Amy słuchała bez sprzeciwu i która potrafiła utrzymać ją w ryzach podczas kryzysów emocjonalnych. Po jej śmierci Amy zaczęła pić jeszcze więcej, a plotki o dostarczaniu ogromnych ilości whisky do jej garderoby przed koncertami stawały się coraz częstsze i bardziej wiarygodne. Amy stała się największą gwiazdą na świecie, ale jej życie prywatne zamieniało się w ruinę na oczach milionów fanów i mediów tabloidowych. Podczas gali Q Awards w październiku dwa tysiące siódmego roku Amy przerwała przemówienie Bono, krzycząc do niego, żeby się zamknął. Dodała, że zupełnie nie obchodzi ją to, co muzyk ma do powiedzenia, co wywołało natychmiastowy skandal w mediach. Był to wyraźny sygnał, że artystka traci kontakt z rzeczywistością i nie panuje nad swoim zachowaniem w miejscach publicznych. Koncert w Birmingham w listopadzie dwa tysiące siódmego roku zakończył się katastrofą. Amy zaczęła wymiotować na scenie już po drugiej piosence. Publiczność gwizdała i domagała się zwrotu pieniędzy za bilety, a ochrona musiała siłą wyprowadzić ją za kulisy. Z powodu problemów z narkotykami ambasada amerykańska odmówiła Amy wizy, więc nagrody Grammy musiała odbierać przez łącze satelitarne z Londynu.
Wyglądała wtedy na trzeźwą i mówiła składnie, co było ostatnim takim momentem w jej publicznym życiu. Ceremonia odbyła się w lutym dwa tysiące ósmego roku, a Amy zdobyła pięć statuetek, jednak nie mogła odebrać ich osobiście w Los Angeles. Podczas festiwalu Rock in Rio w maju dwa tysiące ósmego roku Amy wyszła na scenę z czterdziestopięciominutowym opóźnieniem i od pierwszych chwil było widać, że nie potrafi utrzymać równowagi. Chórzystki musiały ją podtrzymywać, by nie upadła na scenę. Próbowała śpiewać utwór Addicted, ale fałszowała w każdej linijce i gubiła rytm, co wywołało gniew zgromadzonych fanów i głośne okrzyki domagające się zwrotu pieniędzy. Jej głos brzmiał zachrypnięcie i słabo, jakby ktoś dławił ją za gardło. Słowa wychodziły niewyraźnie i bez emocji. Publiczność zaczęła wygwizdywać ją po trzeciej piosence, a niektórzy rzucali w jej stronę plastikowe kubki i butelki z wodą. Amy stała nieruchomo, z nieobecnym wzrokiem skierowanym w pustkę, podczas gdy zespół grał dalej, próbując ratować sytuację instrumentalnymi solówkami. To nie był koncert, lecz publiczny upadek wielkiego talentu, przerwany przez organizatorów, którzy wyłączyli nagłośnienie i zapalili światła na widowni. W lutym dwa tysiące dziewiątego roku Blake wyszedł z więzienia i natychmiast złożył papiery rozwodowe, twierdząc, że nie może patrzeć na autodestrukcję żony. To było sprzeczne z faktem, że to on wprowadził ją w świat używek, ale Amy podpisała dokumenty bez walki o ratowanie małżeństwa. Lekarze zdiagnozowali u niej rozedmę płuc, będącą skutkiem palenia kraku i papierosów przez lata. Ostrzegli ją, że jeśli nie przestanie pić i palić, umrze w ciągu kilku lat. Amy zignorowała te ostrzeżenia całkowicie. Wyjechała na odwyk na wyspę Saint Lucia, gdzie spędziła trzy miesiące pod nadzorem specjalistów i przestała brać narkotyki. Po powrocie do Londynu poznała reżysera Rega Travisa, który był spokojnym człowiekiem i nigdy nie używał narkotyków. Rodzice Amy mieli nadzieję, że ten związek ją uratuje, ale Rega spotykał się potajemnie ze stripteaserką, co Amy odkryła kilka miesięcy później. Był to kolejny zawód miłosny, który pchnął ją z powrotem w stronę butelki i zamknął drzwi do jakiejkolwiek formy wyzdrowienia.
osiemnastego czerwca dwa tysiące jedenastego roku Amy miała wystąpić na stadionie U S C w Belgradzie przed dwudziestu tysiącami osób, co miało być początkiem europejskiej trasy koncertowej obejmującej dwanaście miast w dziesięciu krajach. W pokoju hotelowym piła wódkę i wino całą noc, siedząc sama w ciemności i odmawiając wpuszczenia kogokolwiek do środka. Menedżer pukał do jej drzwi od ósmej rano przez ponad godzinę, krzycząc jej imię, ale Amy nie reagowała i leżała nieprzytomna na podłodze łazienki. Ochroniarze musieli wyważyć drzwi i wynieść ją na rękach do samochodu, który zawiózł ją bez przygotowania na koncert. Na scenę wyszła o dwudziestej drugiej z półtora godzinnym opóźnieniem i od pierwszej chwili było widać, że nie jest w stanie zaśpiewać żadnej piosenki. Makijaż była rozmazany, włosy sterczały w różne strony, a ona chwiała się niebezpiecznie przy mikrofonie. Jej oczy były prawie zamknięte i nie reagowały na światła reflektorów. Gdy zespół zaczął grać intro do Addicted, Amy tylko mamrotała niezrozumiałe słowa i nie trafiała w nuty. Publiczność gwizdała już po trzydziestu sekundach, a niektórzy wykrzykiwali obraźliwe komentarze. W pewnym momencie Amy zdjęła czarny but na wysokim obcasie z prawej stopy i cisnęła go w stronę tłumu, trafiając przypadkowego fana w głowę. Następnie usiadła na monitorze podłogowym i zamknęła oczy, jakby zasnęła na środku występu. Próbowała później zaśpiewać Just Friends, ale myliła tekst i wymyślała własne słowa, co wywołało falę gwizdów i okrzyków fanów, którzy byli głęboko rozczarowani. Chórzystki stały z tyłu sceny, wymieniając zaniepokojone spojrzenia, nie wiedząc, czy interweniować. Amy próbowała podejść do krawędzi sceny, ale potknęła się o kabel i upadła na kolana. Koncert został oficjalnie przerwany przez organizatorów, którzy wbiegli na scenę i wyprowadzili Amy za kulisy. Cała trasa została natychmiast odwołana, co oznaczało ogromne straty finansowe sięgające milionów funtów dla promotorów i definitywny koniec kariery koncertowej Amy. dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące jedenastego roku o czternastej trzydzieści Amy odwiedziła swoją matkę Janice w domu na spokojnych przedmieściach północnego Londynu. Przyjechała taksówką bez wcześniejszego uprzedzenia i wyglądała bardzo źle. Nosiła brudne ubrania, twarz miała bladą i pokrytą siniakami, a włosy tłuste i splątane. Mówiła niewyraźnie i wolno, jakby każde słowo wymagało ogromnego wysiłku.
Janis zauważyła, że Amy potyka się o własne nogi i musi trzymać się mebli, aby nie upaść, ale nie chciała wywoływać kłótni i pozwoliła córce zostać w salonie. Amy usiadła na starej kanapie i powoli piła wodę mineralną z dużej szklanki. Opowiadała matce o ambitnych planach nagrania trzeciego albumu studyjnego, który miał nawiązywać muzycznie do jazzowego brzmienia debiutu Frank z dwa tysiące trzeciego roku. Mówiła z entuzjazmem o powrocie do studia i współpracy z producentem Salaamem Remi. Janis słuchała tych opowieści z niedowierzaniem i smutkiem, wiedząc, że córka nie jest w stanie nagrać muzyki w obecnym stanie zdrowotnym i psychicznym. Po godzinie rozmowy Amy wstała z kanapy i powiedziała, że musi wracać do siebie, bo czeka na ważny telefon od prawnika. Janis odprowadziła ją do drzwi i mocno uściskała na pożegnanie, nie wiedząc, że widzi córkę po raz ostatni. Za dwadzieścia cztery godziny Amy miała być martwa. Wieczorem tej samej doby odwiedziła ją osobista lekarka, która od kilku miesięcy regularnie kontrolowała stan zdrowia piosenkarki. Doktor Romet od razu zauważyła, że Amy jest pod wpływem alkoholu i ma problemy z koncentracją, ale pozostaje świadoma i potrafi prowadzić spójną rozmowę. Rozmawiały przez godzinę o przyszłości Amy i jej planach powrotu do studia we wrześniu, co uspokoiło lekarkę. Opuściła dom około dwudziestą drugą, zostawiając Amy swój numer telefonu i prosząc o kontakt w razie pogorszenia stanu zdrowia. Długą noc z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego lipca Amy spędziła samotnie w ciemnej sypialni na górnym piętrze domu. Ochroniarz Andrew Morris miał pilnować, czy artystka oddycha. Około dwudziestej trzeciej Amy oglądała swoje stare teledyski, pijąc wódkę prosto z półtora litrowej butelki bez żadnych dodatków. Siedziała wyprostowana w łóżku, co kilka minut przerywając picie, by czytać komentarze fanów pod swoimi występami. Dokładnie o trzeciej nad ranem wysłała krótki S M S do przyjaciela, który został dostarczony, ale nie otrzymała odpowiedzi. To prawdopodobnie ją zdenerwowało i skłoniło do dalszego picia. Wypiła całą resztę alkoholu z drugiej i trzeciej butelki stojących na stoliku, co szybko doprowadziło do zatrucia organizmu i nagłego zatrzymania oddechu. Jej płuca były zniszczone latami palenia kraku i papierosów. To tragiczne zakończenie historii Amy Winehouse, jednej z największych talentów muzyki, która przegrała walkę ze swoimi demonami.
Jeśli macie jeszcze chwilę, zapraszam do zapoznania się z historią Whitney Houston, artystki, która również nie poradziła sobie z własnymi problemami. Klikajcie na kartę na ekranie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.